Słyszymy historię Arki jako opowieść o przetrwaniu, świadectwo łaski, która ocaliła życie pośród wodnego chaosu. Ale rzadko zatrzymujemy się, by rozważać, co potop naprawdę oznaczał. Największy akt rozdzielenia w historii, selektywny sąd, który wytyczył niezatartą linię między tym, co było czyste, a tym, co było nieodwracalnie skażone. To nie jest tylko narracja o wzbierającej wodzie, ale uroczyste studium tego, czego Bóg aktywnie zdecydował się nie ocalić. Wyobraźmy sobie świat sprzed tego ostatecznego gromu, erę, w której zło było nie tylko moralnym wyborem, ale skażeniem, które przenikało genetykę, kulturę i duchowość. Czas, w którym sama istota stworzenia ulegała wypaczeniu. Byli tam ludzie przemocy, Nefilimowie, owoc niebiańskiego buntu, który sprofanował ziemię. Była zakazana wiedza, rozpowszechniana przez magów i budowniczych bożków, którzy wznosili pomniki własnej chwale, rzucając wyzwanie Stwórcy w każdej cegle. Arka nie była schronieniem dla wszystkich. Była naczyniem uświęcenia, zaprojektowanym, by zachować pierwotne nasienie, nieskazitelny projekt. Unosiła się nad zniszczeniem, ale to, co działo się na zewnątrz, w momencie zamknięcia drzwi, naprawdę wzywa nas do refleksji. Kim byli wykluczeni? Czy byli to tylko bezbożni? Czy też ci, których dna duchowe i fizyczne zostało nieodwracalnie skażone? Utopione zostały nie tylko ciała, ale sama manifestacja ducha buntu, który zakorzenił się w ludzkości. Drzwi, zapieczętowane boską ręką, nie wpuściły szyderców, tych, którzy wyśmiewali Bożą cierpliwość. Nie przyjęły upadłych aniołów, którzy dążyli do zniszczenia obiecanej linii rodowej. Nie dały schronienia bałwochwalczym kapłanom i aroganckim królom. To, co pozostało na zewnątrz, to chaos, nieczystość i samowystarczalność. Ta podróż jest zaproszeniem do konfrontacji z granicą. Arka jest symbolem celowego zbawienia. A dziś jesteśmy wezwani, by rozróżniać i oddzielać w naszym własnym życiu to, co jest godne zachowania, a co powinno być wydane na sąd. Potop był ochroną Boga, mającą na celu zapewnienie, że nowy początek będzie ugruntowany na posłuszeństwie i nadziei. Przygotuj się, by zrozumieć ciężar wykluczenia i wartość czystości. Rozważanie Arki i potopu wzywa nas, by wyjść poza samą chronologię wydarzeń i wniknąć w głębie boskiego serca. To, czego jesteśmy świadkami w Księdze Rodzaju, nie jest przede wszystkim katastrofą geologiczną, lecz bolesną odpowiedzią Stwórcy na zniekształcenie jego dzieła. Pismo objawia nam, że zanim Pan zesłał wody, pożałował, że uczynił człowieka na ziemi i zmartwił się w sercu swoim.
Nie jest to ludzka skrucha, lecz wyraz Bożej boleści, żałoba z powodu utraty pierwotnej czystości, która zmusiła go do aktu kosmicznej chirurgii, by ocalić to, co pozostało z projektu. Sąd potopu był zatem środkiem zachowawczym. Aby zrozumieć arkę jako naczynie uświęcenia, musimy najpierw skonfrontować się z naturą zepsucia, które ją poprzedziło. Zło przedpotopowe nie ograniczało się do przestępstw czy niesprawiedliwości społecznych. Było strukturalną plagą, duchowym wirusem, który skaził samą istotę życia. Tekst święty jest dobitny, opisując, że wielka była niegodziwość człowieka na ziemi i że wszelkie wyobrażenia myśli serca ich były tylko złe ciągle. Wyobraźnia, źródło ludzkiej kreatywności i celu, była nieodwracalnie wypaczona. Jednak najbardziej alarmujące skażenie, to, które wymagało całkowitego wykorzenienia, leżało w sferze profanacji genetycznej i duchowej. W tym miejscu arka staje się nieprzekraczalną granicą. Najbardziej dramatyczne wykluczenie dotyczyło nefilimów, gigantów lub upadłych, o których mowa w Księdze Rodzaju 6. Istoty te były zakazanym owocem związku między synami bożymi, zidentyfikowanymi teologicznie jako upadli aniołowie, którzy opuścili własne mieszkanie, zgodnie z listem Judy 6, a córkami ludzkimi. Ten bunt nie był tylko moralny. Był to bezpośredni akt szatana mający na celu skażenie ludzkiej linii rodowej, by uniemożliwić narodziny obiecanego nasienia, które zmiażdżyłoby głowę węża. Nefilimowie reprezentowali przemoc i wypaczenie w ich najczystszej formie. Ich istnienie było zniewagą dla porządku stworzenia, hybrydyzacją, która groziła zatarciem rozróżnienia między niebiańskim a ziemskim, między czystym a plugawym. Arka, unosząc się nad zniszczeniem, aktywnie wykluczała tę obrzydliwość. Nie mogła nieść skażonego dna, wewnętrznej przemocy, zakazanej mieszanki. Potop był w tym sensie aktem Boga oczyszczającym planszę, aby gra odkupienia mogła być kontynuowana z czystą linią rodową Noego, który był mężem sprawiedliwym i nienagannym wśród swoich współczesnych. Nienaganność Noego była nie tylko moralna, ale oznaczała również zachowanie jego genealogii przed skażeniem Nefilimów. Refleksja nad wykluczeniem Nefilimów jest refleksją nad Bożą gorliwością o czystość gatunku. Nie interesowało go ocalenie ilości, ale zachowanie jakości i integralności jego pierwotnego projektu. Arka była pływającym laboratorium, pojemnikiem zapieczętowanym przeciwko nieczystości, która dominowała na świecie zewnętrznym. Oprócz fizycznego skażenia, Arka wykluczyła ducha buntu w jego kulturowych i duchowych manifestacjach. Pomyślmy o magach i propagatorach zakazanej wiedzy, tych, którzy nauczyli się sztuk ciemności i czarów nie od Boga, ale od upadłych aniołów, zgodnie z tradycjami pozabiblijnymi, które szczegółowo opisują nielegalną wiedzę przekazaną ludziom. Nie zostali oni ocaleni, ponieważ ich wiedza była samą antytezą boskiej mądrości. Używali inteligencji danej przez Boga do wznoszenia królestwa cieni i oszustwa.
Podobnie zostali zmieceni arogancy budowniczowie i bałwochwalczy królowie. Reprezentowali ludzką samowystarczalność, wiarę w to, że człowiek może ocalić siebie lub gloryfikować własnymi środkami, wznosząc miasta i pomniki bez odniesienia do Stwórcy. Ich korony i ich fortece były bez znaczenia w obliczu majestatu boskiej sprawiedliwości. To, co Arka odrzuciła, to pycha objawiająca się odmową pochylenia głowy. Drzwi Arki, raz zamknięte przez Boga, symbolizują koniec możliwości dla tych, którzy w swojej arogancji wyśmiewali kazanie Noego i cierpliwość Najwyższego. Arka uczy nas zatem o naturze celowego zbawienia. Nie była ona przypadkiem, lecz szczegółowym projektem, typologią Chrystusa. Podobnie jak Arka była jedyną drogą do zachowania życia pośród sądu, Chrystus jest jedyną drogą do zbawienia pośród sądu ostatecznego. Drzwi Arki były wąskie i jedyne. Drzwi łaski są wąskie i jedyne. Jesteśmy dziś wezwani do dokonania własnego wewnętrznego sądu selektywnego. Jeśli Arka była naczyniem, które oddzielało święte od upadłego, czyste od hybrydycznego, jesteśmy wyzwani do zbadania, co nosimy w naszej własnej duszy.
Jaki duch DNA kultywujemy?
Czy pozwalamy, aby duch buntu, arogancja, czy zakazana wiedza, to, co oddala nas od objawionej prawdy, przenikały nasze myśli i działania? Arka jest uroczystym przypomnieniem, że posłuszeństwo nie jest opcją, lecz jedynym warunkiem zachowania. Noe został ocalony nie dzięki swojej sile czy inteligencji, ale dlatego, że znalazł łaskę w oczach Pana i uczynił wszystko tak, jak mu Bóg nakazał. Wiara objawiona w posłuszeństwie jest tym, co kwalifikuje nas do wejścia do schronienia.
Abyśmy rozważali powód wykluczenia.
Potop nie był aktem okrucieństwa, lecz ochroną nasienia nadziei. Bóg zapewnił, że nowy świat zostanie założony nie na chaosie buntu, ale na porządku posłuszeństwa. Arka niosła życie dalej, ale tylko życie zgodne z boskim planem. W tym momencie refleksji wznieśmy nasze serca w modlitwie, prosząc Boga o rozeznanie, by oddzielić to, co jest święte w naszym życiu. Modlitwa. Ojcze miłosierdzia i sądu, Ty, który widziałeś skażenie ziemi i w swoim bólu zachowałeś nasienie czystości. Udziel nam łaski rozeznania ducha buntu, który objawia się w naszych sercach. Pomóż nam zamknąć drzwi przed arogancją, przed wiedzą, która nas od Ciebie oddala, i przed wszelką nieczystością, która grozi skażeniem świątyni Twojego ducha. Niech nasze życie będzie arką uświęcenia, zachowaną przez wiarę i posłuszeństwo, abyśmy byli godni nieść Twoją obietnicę dalej. W imię tego, który jest naszą prawdziwą arką zbawienia.
Amen.
Ostateczna lekcja wykluczenia jest jasna. Drzwi łaski mają termin. Cierpliwość Boga jest ogromna, ale nie nieskończona. Gdy drzwi się zamykają, sąd się wypełnia. A dla tych, którzy byli na zewnątrz, woda, która była życiem dla arki, stała się narzędziem ich zniszczenia. Zbawienie jest celowe, a wybór wejścia do schronienia jest pilny. Arka wzywa nas do ciągłej czujności i radykalnego oddzielenia się od wszystkiego, co upadłe i nieczyste. Arka, raz zapieczętowana, przestała być placem budowy, by stać się pływającą świątynią, mikroświatem wiary pośród uniwersalnego chaosu. Jeśli wykluczenie nauczyło nas o pilności sądu, życie wewnątrz Arki objawia nam głębię podtrzymującej łaski Boga. Nie był to tylko statek, ale teologiczna deklaracja, że zbawienie jest środowiskiem, atmosferą posłuszeństwa i zależności. Wyobraźmy sobie rzeczywistość wewnątrz tych ścian z drewna gofer. Świat zewnętrzny był pochłonięty krzykiem zniszczenia i furią wód, ale w środku panował porządek utrzymywany przez boską opatrzność. Arka nie była miejscem luksusowego komfortu, lecz rygorystycznej dyscypliny. Wiara Noego objawiła się nie tylko w budowie, ale w codziennym zarządzaniu tym schronieniem, karmieniu gatunków, współżyciu w ograniczonej przestrzeni i utrzymywaniu nadziei wbrew wszelkim dowodom zmysłowym. Jest to istota życia chrześcijańskiego. Żyć wiarą, nawet gdy świat dookoła jest hałaśliwy, chaotyczny i groźny. Struktura arki, szczegółowo opisana przez Boga, sama w sobie była lekcją duchowości. Jej wymiary, długość, szerokość i wysokość nie były przypadkowe, lecz zaprojektowane dla stabilności i ładowności, symbolizując, że życie wiary musi być ustrukturyzowane i zrównoważone, a nie pozostawione przypadkowi. Smoła, czyli lepik, który uszczelniał drewno od wewnątrz i od zewnątrz, jest potężną typologią pojednania. Hebrajski termin na smołę, kafe, jest ściśle związany ze słowem oznaczającym przykryć lub okup. Podobnie jak smoła pokryła arkę, chroniąc ją przed niszczącą wodą, ofiara Chrystusa pokrywa nas i chroni przed sądem, który powinien nas dotknąć. Arka nie została ocalona własną siłą, ale przez pokrycie, które Bóg zapewnił. Nasze zbawienie również zależy całkowicie od pokrycia Chrystusa. Czas, który rodzina Noego spędziła w arce, ponad rok, reprezentuje okres próby i uświęcenia. Nie wystarczy wejść do arki, trzeba w niej wytrwać. Wiara, która zbawia, to wiara, która trwa. Podczas tego długiego okresu nie mogli widzieć słońca ani suchej ziemi, tylko wodę i niebo. Ich jedynym kompasem było Słowo Boże i cicha obecność Stwórcy, który zamknął drzwi. To uczy nas, że w chwilach duchowej ciemności lub intensywnej próby, naszym jedynym punktem odniesienia musi być boska obietnica, a nie widoczne okoliczności. Arka jest również potężnym symbolem chrztu. Apostoł Piotr przypomina nam, że tak jak woda potopu ocaliła Noego i jego rodzinę, tak i chrzest teraz nas zbawia, nie przez usunięcie fizycznego brudu, lecz jako apel do Boga o dobre sumienie. 1 Piotra 3, 20-21.
Woda, która utopiła stary i nieczysty świat, posłużyła jako łono dla nowego świata. Sąd staje się narzędziem oczyszczenia. Przechodząc przez wody chrztu, umieramy dla starego ja, dla ducha buntu, który został wykluczony z arki, i wyłaniamy się do nowego życia, zgodnego z czystością, którą Bóg zachował. Czystość, którą Bóg starał się zachować, nie była tylko czystością gatunku ludzkiego, ale czystością linii mesjańskiej.
Skazanie przed potopą groziło uniestwieniem nasienia obietnicy.
Arka była zatem biologiczną i duchową skarbcą, aby zapewnić, że plan odkupienia będzie mógł być kontynuowany. Zachowała imago Dei, obraz Boży, w Noem, jedynym człowieku, którego Biblia odnotowuje jako sprawiedliwego i nienagannego wśród swojego pokolenia. Księga Rodzaju 6, 9. Nienaganność Noego była duchowym DNA, które Bóg wybrał, by przenieść do przyszłości. Zastanówmy się nad naszą własną nienagannością. W jakim stopniu pozwalamy, aby skażenie świata zewnętrznego, cynizm, nowoczesne bałwochwalstwo, nieustanne poszukiwanie własnej chwały skaziło nasze wnętrze. Arka rzuca nam wyzwanie, by być nienagannymi, by zachować czystość naszego powołania, nawet jeśli oznacza to bycie w mniejszości, jak Noe i jego rodzina. Zbawienie jest zawsze kwestią jakości, a nie ilości. Koniec podróży Arki nie jest mniej znaczący niż jej początek. Kiedy wody opadły, Arka spoczęła na górach Ararat. Ten spoczynek symbolizuje odpoczynek, który znajdujemy w Bogu po burzy próby. Pierwszym aktem Noego po wyjściu z Arki było zbudowanie ołtarza i złożenie ofiar. To jest nasz model. Po zbawieniu i zachowaniu, naszą natychmiastową odpowiedzią musi być uwielbienie i wdzięczność. Życie ocalone jest życiem poświęconym kultowi. Z tego ołtarza Bóg ustanowił swoje pierwsze uniwersalne przymierze, zapieczętowane tęczą. Tęcza, zjawisko optyczne, które można zobaczyć tylko wtedy, gdy słońce świeci przez deszcz, jest symbolem miłosierdzia, które przebija się przez sąd. Jest to obietnica, że choć natura ludzka nadal skłania się ku złu, Bóg nie zniszczy już ziemi wodą. Tęcza jest widzialnym przypomnieniem wierności Boga, mostem kolorów, który łączy przeszły sąd z przyszłą nadzieją. Modlitwa. Boże wszelkiej wierności, Ty, który dotrzymałeś swojej obietnicy i zachowałeś nasienie życia pośród zniszczenia. Pomóż nam żyć w strukturze Twojej arki, którą jest Chrystus. Niech nasza wiara będzie jak smoła, pokrywająca nas i chroniąca przed zalewem świata. Daj nam wytrwałość Noego, aby znosić długie okresy próby, ufając, że Ty jesteś tym, który zamknął drzwi i który poprowadzi nas do bezpiecznego odpoczynku. Niech naszym pierwszym aktem po wyjściu z każdej burzy będzie uwielbienie na Twoim ołtarzu. Niech tęcza Twojej obietnicy będzie naszą stałą nadzieją. W imię Jezusa, naszej wiecznej Arki. Amen.
Ostateczna lekcja Arki wykracza poza wydarzenie historyczne. Wzywa nas do ciągłej czujności i radykalnego oddzielenia. Żyjemy w czasie oczekiwania, gdzie Boża cierpliwość wciąż się objawia, ale sąd ostateczny jest nieunikniony. Arka uczy nas, że oddzielenie świętego od upadłego jest warunkiem kontynuacji życia. To, co nosimy w naszych sercach i umysłach, musi być godne przeniesienia do nowego świata. Musimy być gorliwi w zachowaniu czystości naszej wiary, nienaganności naszego charakteru i posłuszeństwa Słowu. Arka nie była tylko środkiem przetrwania, ale żywym świadectwem, że życie zgodne z boskim planem zawsze zwycięży nad chaosem buntu. Nasza arka jest gotowa. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi wejść i pozostać, ufając w pokrycie i kierownictwo tego, który powołał nas do uświęcenia. Podróż Arki jest podróżą duszy, która szuka Boga i znajduje w nim swoje niezachwiane schronienie. Zakończenie podróży Arki to nie tylko koniec burzy, ale uroczysty początek nowej ery, naznaczonej na zawsze niezatartą linią rozdzielenia wytyczoną boską ręką. Kulminacja historii nie leży w momencie, gdy wody pokryły ostatni szczyt, ale w ogłuszającej ciszy, która nastąpiła po zamknięciu drzwi. Ten dźwięk, dźwięk wycofanej łaski i wypełnionej sprawiedliwości, rozbrzmiewa przez tysiąclecia jako ostateczne świadectwo Bożej cierpliwości i nieuchronności Jego sądu. Zastanawiamy się nad tym, co zostało nieodwołalnie wykluczone. Nie tylko ciało, ale zasada, która je ożywiała. Duch buntu, który objawił się w przemocy nefilimów, w arogancji budowniczych własnej chwały i w szyderstwach niewierzących, został zmieciony z powierzchni ziemi. Arka, spoczywając, nie tylko ocaliła rodzinę, zachowała czystość linii rodowej, integralność pierwotnego projektu ludzkiego i nasienie wiary, które zakwitłoby w przymierzu. Potop był wielkim moralnym wododziałem historii. Uczy nas, że istnieje punkt bez powrotu, granica, gdzie boska tolerancja ustępuje miejsca świętości. Tragedią ery przedpotopowej nie był brak ostrzeżenia, lecz uparte odmawianie uznania pilności łaski. Byli zajęci swoimi małżeństwami, swoimi budowlami i swoimi bałwochwalstwami, podczas gdy struktura zbawienia była wznoszona na ich oczach. Arka jest zatem materializacją prawdy, że zbawienie jest zawsze celowe, selektywne i wyłączne. Teraz patrzymy na naszą własną arkę, którą jest Chrystus. Jeśli Noe był kaznodzieją sprawiedliwości, który zbudował drewniane schronienie, Jezus jest sprawiedliwością wcieloną, która stała się naszym wiecznym schronieniem. On jest drzwiami. I tak jak drzwi arki zostały zamknięte przez Boga, drzwi zbawienia, choć dziś otwarte, pewnego dnia zostaną zapieczętowane. Czuwanie, którego się od nas wymaga, polega na zapewnieniu, że nie nosimy w naszym wnętrzu duchowych nefilimów naszej ery, skażenia umysłu, mieszania świętego z profanum, samowystarczalności, która uniemożliwia nam poleganie na pokryciu boską smołą.
Lekcja wykluczenia jest najsurowsza i najbardziej konieczna. To, co Bóg wykluczył z Arki, wyklucza ze swojej wiecznej obecności. Ten, kto odmawia poddania się Jego suwerenności, kto profanuje świątynię Ducha Świętego nieczystościami i kto wyśmiewa wiarę, z własnego wyboru stawia się poza granicami zbawienia. Arka nie była statkiem wycieczkowym, była sarkofagiem dla starego świata i łonem dla nowego. Pomyślmy o tych upadłych aniołach, uwięzionych w łańcuchach ciemności, którzy obserwowali zniszczenie ziemi, którą próbowali skazić. Pomyślmy o magach i propagatorach zakazanej wiedzy, których sztuki nie mogły powstrzymać siły wód. Arka udowodniła, że wszelka moc, która nie emanuje od Boga, jest daremna i przejściowa. Jedyną siłą, która zwycięża, jest pokorne posłuszeństwo i niezachwiana wiara.
Arka spoczyła.
Odpoczynek na Araracie jest obietnicą, że po sądzie nastąpi odpoczynek dla sprawiedliwych. Zapach nowej ziemi, czyste powietrze i ofiara Noego na ołtarzu oznaczają ustanowienie nowego porządku. Życie zaczyna się od nowa, ale według nowych zasad. Przymierze, zapieczętowane tęczą, która jest manifestacją wierności Boga pośród ludzkiej kruchości. Tęcza to nie tylko obietnica, że woda nie zniszczy już świata. Jest wizualnym i stałym przypomnieniem, że sąd był rzeczywisty i że miłosierdzie jest aktem boskiego wyboru. Nasze życie jest naszym czasem budowania arki. Każda decyzja o świętości to wbita deska. Każde wyrzeczenie się grzechu to zastosowanie smoły. Jesteśmy wezwani do oddzielenia drogocennego od plugawego, czystości od skażenia, boskiego celu od światowego wypaczenia. Nie możemy pozwolić sobie na samozadowolenie, ponieważ drzwi łaski nie pozostaną otwarte w nieskończoność. Arka jest typologią Kościoła, ciała Chrystusa, który płynie przez wzburzone wody tego świata, niosąc nasienie życia do wieczności. A naszym obowiązkiem jest upewnić się, że wchodząc, pozostawiliśmy na zewnątrz cały martwy ciężar buntu i nieczystości. Arka, w swojej majestatycznej prostocie i posłuszeństwie, oferuje nam ostateczne rozwiązanie. Życie z Bogiem wymaga separacji. Życie wieczne wymaga świętości. Selektywny sąd Boga jest gwarancją, że czystość zostanie zachowana. Modlitwa końcowego poświęcenia. Ojcze wieczny, Stwórco i Sędzio całej ziemi. Dziękujemy za uroczyste świadectwo Arki, które przypomina nam o Twojej świętości i Twojej niezachwianej wierności. Uznajemy, że Ty jesteś Bogiem, który zamyka drzwi i który otwiera drogę. Udziel nam łaski, abyśmy żyli w ciągłej czujności, oddzielając to, co święte od tego, co upadłe w naszych sercach. Niech nasza wiara będzie smołą, która chroni nas przed zalewem świata, a nasze posłuszeństwo niech będzie drewnem, które podtrzymuje Twoją obecność w nas. Uwolnij nas od ducha szyderstwa i arogancji, które doprowadziły do zatrącenia dawnej ery. Obyśmy nie zostali skażeni skażeniem genetycznym i duchowym, które odrzuciłeś.
Pomóż nam zidentyfikować i wypędzić gigantów naszej duszy, pychę, subtelne bałwochwalstwo i poszukiwanie własnej chwały, abyśmy byli czystymi naczyniami, godnymi przeniesienia do Twojego nowego świata. Wzmocnij nas, abyśmy byli jak Noe, kaznodzieje sprawiedliwości w czasach cynizmu i budowniczowie wiary w świecie, który wyśmiewa przygotowanie. Niech nasz ostateczny odpoczynek będzie w Tobie, na górach Twojej obecności, a nasz pierwszy akt po wyjściu z burzy życia niech będzie uwielbieniem na ołtarzu wdzięczności. Niech tecza Twojego przymierza będzie naszą niezachwianą nadzieją, przypominającą nam, że choć sąd jest pewny, Twoje miłosierdzie przeważa dla tych, którzy znajdują schronienie w Arce, którą jest Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel. Niech nasza podróż zakończy się w bezpieczeństwie i czystości, które Ty wyznaczyłeś.
Amen.
Narracja Arki kończy się odnowioną ziemią i ludzkością zaczynającą od nowa w cieniu przymierza. Cykl skażenia został przerwany, ale zasada wyboru pozostała. Arka wypełniła swój cel, świadczyła o czystości, wykonała selektywny sąd i zapewniła kontynuację życia zgodnego z boskim planem. Przeszłość nas ostrzega, teraźniejszość nas wyzywa, a przyszłość na nas czeka. Drzwi są otwarte, ale decyzja o wejściu i pozostaniu, oddzielając się od ducha buntu, jest naszą ostateczną i nieodwołalną odpowiedzialnością. Arka już spoczęła. Lekcja jest kompletna. Świętość jest jedynym dziedzictwem, które warto przenieść do wieczności. Jeśli spodobało Ci się odkrywanie tego genetycznego chaosu, polub i zasubskrybuj, aby nie przegapić następnej analizy.